Skrada się. Niebezpieczny nożownik. Nikt nie może czuć się bezpiecznie, kiedy on jest w domu. Dopadnie ciebie wszędzie, zostaną po tobie tylko krwawe, rozlane plamy. Nożownik zadba o wszystko. Porzuci narzędzie zbrodni, ukryje zwłoki, a ręce dokładnie obmyje z krwi. Taki fantastyczny łazienkowy zestaw rodem z psychozy możesz mieć także ty. Krwawe ślady rąk na zasłonce, idealnie dopasowane odciski umazanych we krwi stóp na dywaniku oraz krwisty żel pod prysznic w kroplówkowym opakowaniu. To znakomity pomysł na urozmaicenie wystroju łazienki nie tylko dla wielbicieli wampirów i horrorów Hitchcocka.